Firma Stanusch Technologies, w którą zainwestował właśnie fundusz Finomind Ventures kierowany przez Sebastiana Kulczyka, stworzyła najinteligentniejszego na polskim rynku awatara. Program komputerowy wykorzystujący sztuczną inteligencję może być wykorzystywany zamiast człowieka do obsługi infolinii w call center, jako wirtualny doradca, wirtualny rzecznik prasowy, a nawet jako wirtualny nauczyciel. Takie możliwości dają Ewie, bo tak ochrzcili chatterbota twórcy, baza wiedzy licząca milion faktów i oprogramowanie pozwalające na komunikację przy użyciu ludzkiej mowy. Sztuczna inteligencja kojarzy nam się raczej z powieściami science fiction, natomiast państwa firma znalazła zastosowanie w rzeczywistości.
Przede wszystkim udało nam się stworzyć rozwiązania, które wykorzystują metody i techniki sztucznej inteligencji, które działają. Tych zastosowań jest całe mnóstwo, począwszy od raportowania na przykład w przedsiębiorstwie, poprzez czyszczenie danych, poprzez standaryzację tych danych, a skończywszy na komunikacji między przedsiębiorstwem a klientem, tyle że rozmówcą nie jest tutaj człowiek, nie jest handlowiec, tylko jest właśnie wirtualna postać, która potrafi się komunikować w języku naturalnym.
To chyba najbardziej spektakularny przykład, który robi największe wrażenie. Czy Pana zdaniem właśnie taki sposób może wkrótce zmienić rynek pracy w Polsce, zwłaszcza ten sektor, który jest związany z obsługą klienta?
Myślę, że to jest pewien trend, który się wkrótce zacznie. On nie będzie jakoś spektakularnie szybko zmieniał naszego rynku pracy, ale na pewno część obsługi klientów będzie przejmowana właśnie przez systemy inteligentne. Tak się już dzieje w Stanach Zjednoczonych, tak się powolutku zaczyna dziać w Niemczech. Na przykład możemy zadzwonić na informacje na temat rozkładu linii autobusowych i odpowiada nam komputer. W ogóle nie jesteśmy tego świadomi. I myślę, że to jest przyszłość.
Czy oprócz rynku polskiego myślicie Państwo też o innych krajach, żeby właśnie takiego wirtualnego doradcę sprzedawać też gdzie indziej?
Jak najbardziej myślimy o tym, że nasz produkt został stworzony dla języków, które są w części Europy, czyli tak zwanych języków fleksyjnych o gramatyce szyku swobodnego, która jest strasznie trudna do